Powstańczymi walkami jest niemal do dziś naznaczony każdy kawałek stołecznej ulicy. Ale historia powstania to także historia tysięcy warszawiaków, harcerzy, uczniów, nastoletnich chłopców i dziewcząt, którzy pierwszego sierpnia bez wahania stanęli do walki o Warszawę i wolną Polskę.
W czterdziestym czwartym roku miałam lat czternaście. To była drużyna harcerska, konspiracyjna w szkole. Myśmy na powstanie czekali. To była euforia. Te pierwsze dni powstania, te polskie, te flagi polskie, chorągwie. To było niesamowite po tych sześciu latach tej straszliwej okupacji, tych Niemców strasznych, tego rozstrzeliwania, tych czerwonych ogłoszeń na słupach, gdzie ten rozstrzelany i ten rozstrzelany. To, to były straszne rzeczy. Tego samego dnia to ja poszłam rozdać opaski, które dostałam na Mokotowie. Biało-czerwone opaski na punkty. Przychodziło się i były różne hasła, no i dawało się tych opasek dziesięć, piętnaście, no różnie, w zależności od tego, jakie w danym momencie tam było zapotrzebowanie. No. Placówkę mieliśmy na rogu e, Oboźnej i Topiel. Myśmy byli o tyle w dobrej sytuacji, że u nas nie było nalotów, dlatego że było za blisko uniwersytetu. A na uniwersytecie byli Niemcy, więc uniwersytet to była twierdza. Bez armat to było nie do zdobycia. No ale nas w końcu Goliatami zjechali. W czasie powstania to się robiło wszystko. Od sprzątania do siedzenia przy rannych. Nie było rzeczy, których się nie robiło. Przecież pomagało się w kuchni, gotowało się i no, no wszystko się robiło. Chodziło się na patrole, się gotowały ogromne, ogromne kotły, prawda, dla wojska i dla ludności cywilnej. I dla tym, także to było wtedy to by, było inne życie zupełnie. Wszyscy my, którzyśmy brali udział w powstaniu, to my byśmy sobie nie dali odebrać tego. I to była taka wolność powstanie, nareszcie oddychaliśmy. Wolność, te polskie flagi, to wszystko to, to było niesamowite przeżycie. To była taka, taki wielki patriotyzm, to była taka wielka Polska wtedy.
Umiłowanie ojczyzny, brak zgody na życie w terrorze i zniewoleniu, honor, braterstwo, przyjaźń to wartości, o które walczyli powstańcy, często oddając za nie swoje własne życie. Pamiętajmy o tym dziś, kiedy wspominamy sierpień czterdziestego czwartego roku.